Wracamy z Lublina do Warszawy. Dojechaliśmy tutaj na ładowarkę, na Supercharger Tesli w Lublinie na siedmiu procentach, więc ten nasz stan naładowania był naprawdę niski. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o ładowaniu za jeden złoty, bo pokazała się przepiękna cena na Superchargerze w Lublinie. Niestety ona się pojawia tylko w nocy, kiedy zastanawiałem się, pewnie obłożenie Superchargera będzie bardzo małe, no bo kto normalny ładuje samochód o pierwszej w nocy? No i okazuje się, że to jesteśmy właśnie my. Przyjechaliśmy od siedmiu naładować się jak najmocniej. Kilka odcinków temu wspominałem o ładowarce w Michałowicach, która daje około trzydziestu pięciu kilowatów mocy, yy, która daje jedenaście kilowatów standardowego ładowania A C. I ona kosztowała około osiemdziesiąt groszy, więc tutaj ta cena została lekko przebita w porównaniu do tego Superchargera, tym bardziej, że te osiemdziesiąt groszy jest dostępne w zasadzie zawsze. Tutaj mamy złotówkę w nocy, no ale tak jak widzicie, moc, którą uzyskujemy, to jest grubo ponad sto kilowatów. Tu nasza bateria jest zimna, bo, bo na zewnątrz jest, było czternaście stopni i nie zdążyliśmy jej do końca podgrzać. Spokojnie złapaliśmy tutaj moc ponad stu czterdziestu kilowatów, więc myślę, że ładowanie za złotówkę i moc stu czterdziestu kilowatów to jest kwota, która zadowoli każdego, kto lubi, lubi podróżować swoją Teslą Model S, bo tutaj tak naprawdę obok nas stały trzy Tesla Model S, więc wjechaliśmy tutaj chwilę przed pierwszą i był jeden wolny slot ładowania. Zwróćcie uwagę na to, że te superchargery okazuje się, że zaczynają w Polsce ruszać coraz mocniej. Zaczynają się pojawiać nowe wersje superchargerów, zaczyna się pojawiać coraz więcej stanowisk. Jak się okazuje, te cztery stanowiska to może być trochę dla, za mało w momencie, kiedy tych, tych Tesli jest tutaj już w Polsce coraz więcej.